Na miejsce zbiórki. Mocno wieje, mam nadzieję, że nie tam. Przybiegnie niespodzianka. Leci z Borowej.
Tak zabunkrowała.
Za czym panowie stoją?
Do Włocławka.
Ale dyma.
Prawa, tyłka, delikatnie. Jest, jeżdżę, jeżdżę. Biegnie, biegnie, biegnie. Minimalnie lewa. Troszkę lewej. Koniec holu, koniec holu. Marcin Makuch, 95 startowej.
No i się trafił. Ale wąski, wieje mocno, ale rokuje dobrze. No i wtopiłem. Nie wiem, czy mnie tu nie posadzi. No nie wlecę nad taki las, na takim kominie. Za nisko nad ten las. Jestem jak na klifie normalnie. Ale trawers, jeszcze takiego nie robiłem. Tu gdzieś była taka szpila. Jest. No, chyba już przeskoczę. 1100.
Dajemy, to jest Twardogóra tutaj. Tu mamy pociąg. Chyba do Milicza. No tu gdzieś byłeś, gdzie jesteś? Jest. O! Ale dajesz. Wyblaszyło tu. No jest przygoda, bo pewnie z wózki nie będzie. Pięknie. Piąty raz w Borowej, czwarty raz fajny locik. Krotoszyn przede mną. Ale jeszcze z 20 kilo. Odolanów. Turbiny się zatrzymały, tu musi być komin gdzieś. Mizerny ten kominek, ale jest. No, nadzieja w cmentarzyku. Jak nie, to przyjdzie lądować. Do Krotoszyna jeszcze z 10 kilo. Coś tam pyka, ale mało. Może tu głębiej nad ten las się odrywa. Udało się jeszcze podkręcić 700. Może dolecę do tego Krotoszyna i do pociągu. Dam krok do tyłu. Pod to. O. A tam Ostrów Wielkopolski i Królestwo Pata. 800 metrów. Szanse na dolot marnieją. Tam się coś robi. Tam się coś robi, ale za daleko może być już. Zwiało mnie na północ od Ostrowa. Taka terma tu wściekła się robi.
Jeszcze uszy Katiuszy. Mam postępową. No. Ta dyskusyjna, ta postępowa. Dobra, uszy out. Gear down. Jest. Wolnić, wolnić. Piękny locik, emocjonujący nader. Teraz czas relaksu. Myślę, że tu jestem w pobliżu pata, to już umrzeć człowiekowi nie pozwolą. Ale nie wiadomo, czy nie wrócił.
No właśnie, a na traku też go nie widziałem.
Pokulam się na PKP do Ostrowa. Nie jest dobrze, do głównego dworca 2,5 godziny. Odechce mi się przelotów. Tu nic nie jeździ. Uff. Pogadałem z ludźmi w oknie i będzie z wózka. Tak czasami dobrzy ludzie się znajdą na trasie.
No, ale to naprawdę to, nie? Otwiera ktoś okno, jesteś siadać.
<laughs> Jakby pan nie zagadał, to jeszcze 2 godziny.
Nie, 2 godziny nie, ale
No, kawałek jest, no niby niedaleko.
No jest kawałek.
autem 10 minut.
Jestem na Retkini, kolega Antecki po mnie przyjedzie i pojadę po szerszeniu. Kawaleria. Dlatego właśnie muszę wrócić tego samego dnia. No. To jest to moje ograniczenie.
A, że on rano chce pociągiem pojechać, tak?
Tak.